Gry i zabawy dla dzieci, pokazy strażaków i motocyklistów, atrakcje muzyczne i wiele innych. To program pikniku rodzinnego, który odbył się w Blanowicach z inicjatywy zarządu osiedla i lokalnej Ochotniczej Straży Pożarnej.
Jest to piknik dla naszej społeczności. Przez wiele lat nie działo się tutaj nic, więc próbujemy zmienić tą złą passę i zrobić coś dla ludzi. Jest to drugi piknik. Staramy się organizować ten piknik rodzinny, staramy się organizować, będziemy się starać organizować co roku, właśnie na zakończenie wakacji.
Jedną z atrakcji dla dzieci i młodzieży był zjazd na linie z wozu strażackiego.
No i dzieci po prostu zjeżdżają, zrobiliśmy taki zjazd na linię, no około chyba to gdzieś 25 metrów na pewno. No to jest atrakcja dla tych najmłodszych, jest wspaniała sprawa. OSP, proszę pana, to za 5 lat będziemy obchodzili stulecie OSP w Blanowicach, a członków mamy około 30, no to znaczy wszystkich, bo to tak i drużyna młodzieżowa, i seniorzy, i juniorzy, no to około 30 osób. No to się zmienia, no znaczy tendencja jest, że jest zwyżkowa, że idziemy w górę z tym.
Sporym zainteresowaniem cieszyły się również konkurencje sportowe, m.in. piłka nożna i tenis ziemny.
Cieszę się z pierwszego miejsca. Byłam tu najmłodszą uczestniczką, ale udało mi się zająć pierwsze miejsce.
Czy było trudno?
Było trudno, najbardziej z tymi najstarszymi. I najtrudniej było w półfinale.
Czy często, czy długo grasz w tenisa?
3 lata?
Tata pewnie się cieszy.
No na pewno nie ukrywam radość z tego, że tutaj walczy w turniejach, również i w innych turniejach i zdobywa najczęściej te miejsca czołowe, także ta ciężka praca na treningach widać, że ma sens i owocem tego są tutaj te zwycięstwa i tak również w dniu dzisiejszym.
Tegoroczny piknik rodzinny w Blanowicach był drugą tego rodzaju imprezą w dzielnicy.
Kiedyś mieliśmy tutaj na tym terenie szkołę, wszyscy się znali z pokolenia na pokolenie. Blanowice jako takie są podzielone na trzy takie części. Jedną to jest główne tutaj Blanowice, Blanowice Kolonia kiedyś była odrębnie, jeszcze część cegielnia i Piecki. Jak była szkoła, wszyscy byli zintegrowani, znali się, lubili. W tej chwili to wszystko się po zamknięciu szkoły rozpadło i chodziło, żeby całą tą naszą społeczność znowu scalić.
Kolejna impreza najprawdopodobniej za rok.